Dzień dobry Państwu, witam bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie taki filmik, no jak widać fryzura sama mówi za siebie, ale nagrywany z pracy. Nie mam gdzie odłożyć telefonu, więc za wszystkie potrząsania najmocniej przepraszam. Nazywam się Anna Pałasz, jestem terapeutą, który na co dzień pracuje z małymi dziećmi z A S D. Mam też doświadczenie pracy ze starszymi dziećmi, natomiast takim moim ulubionym dzieckiem w terapii to jest takie dziecko, które ma osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć miesięcy, jest bez kontaktu, biega od ściany do ściany, nie współpracuje. To jest taki mój zawsze ulubiony klient. Wrzuciłam zupełnie niedawno takie filmiki, taki filmik dotyczący gestu wskazywania palcem i tam pojawiło się, pojawiły się takie dwa pytania, na które chętnie i z przyjemnością odpowiem. Pierwsze to jest takie, gdzie ktoś pyta, jak sprawić, żeby dziecko, które wskazuje palcem, wskazuje palcem, że chce dostać jakiś przedmiot, ale nie nawiązuje kontaktu wzrokowego z tym partnerem komunikacji, który ten przedmiot ma mu podać. No to tak naprawdę wystarczy sobie najprostsze ćwiczenie uruchomić, czyli wysoko na półce, tak żeby było poza zasięgiem dziecka, żeby była ta rzecz, którą dziecko lubi, czyli jak wiecie, że jest koparka, która robi na nim bardzo duże wrażenie, które, nie wiem, która go fascynuje i ją uwielbia, to dajecie na półeczkę, na półkę koparkę i dajecie drugą rzecz, która dziecku jest obojętna, czyli gdybym wiedziała jako mama, że no piłka to nie jest nic takiego, co go kręci, to na półce położyłabym koparkę i piłkę. I teraz jeśli dziecko podchodzi do półki i wskazuje palcem koparkę, no bo zakładam, że chce dostać koparkę, koparkę, to ja specjalnie biorę z półki piłkę i próbuję mu podać piłkę. Po co? Po to, żeby on tak zerknął i wtedy mówimy, a nie, pomyłka, to nie to, nie, to miałem na myśli buch. I podaję mu koparkę, czyli próbujemy sobie zrobić ileś takich ćwiczeń, gdzie będziemy podawać mu to, nie to, czego on, on oczekuje. Po co? Po to, żeby wywołać takie spojrzenie za chwilę u dziecka, czy ty mi dajesz to, co ja chcę, nie? To jest takie, no taki klucz tak naprawdę też komunikacyjny. Więc to jest proste, łatwe i bardzo sprawdzające się tak naprawdę. Nie daj tego, co dziecko oczekuje, tylko zacznij dawać to, co, czego dziecko nie chce. Natomiast znowu, żebyście nie poszli w taki kanał, że od dzisiaj przewalimy dziecku świat do góry nogami, będziemy podawać to, czego ono nie chce. No bo jeśli zawsze dawaliście to, co chce i naraz mu zrobicie taką sieczkę pod tytułem wszystko będzie inaczej niż ty chcesz, no to świetnie, świetna jest to droga do tego, żeby go sfrustrować, zdenerwować i żeby sobie nie ogarnął tematu. Więc na spokoju kilka takich prób dziennie i naprawdę powinno to spokojnie wskoczyć.